Witam wszystkich. Oto ruiny czternastowiecznego zamku w Świeciu, które tutaj troszeczkę popokazuję. Zamek jest w trakcie rekonstrukcji, a wcześniej, zanim został kompletnie spalony i zniszczony, on był wielokrotnie przebudowywany. Także ta część czternastowieczna to jest ta część, w której się obecnie yy, znajduje. Tu było wyjście na taką y, zewnętrzną y, galerię. Drewniany był taki pomóst okalający tą, y, tą część zamku, że można było przejść z jednej strony na drugą. No ale zostały same mury. Prywatni właściciele, którzy to mają, oni y, w przyszłości próbują, znaczy planują otworzyć y, karczmę w tej tutaj dobudowanej części, w tym pomieszczeniu. Tam jest działająca kaplica sakralna. Natomiast tu widać fragment muru, jak to jest odtwarzane, obmurowywane. Ja może przejdę bezpieczniejszą stroną, żeby nie zagadać się, nie potknąć i nie spaść. Głupio by było na potrzeby filmu się zabić. Wyjdę tędy. No i tutaj pokażę od tej strony troszeczkę. Jeszcze tutaj nie byłem. Także tu też było takie wyjście. Widzicie ten otwór? I z tego wyjścia taki był drewniany pomościk okalający, pełniący funkcję nie, nie rekreacyjną, a obronną, ponieważ on był cały zabudowany deskami. No i miał otwory strzelnicze. Tu jeszcze przejdę pokazać, jak wygląda ta odbudowa. Wszystko jest robione jakimiś starymi technikami. Zaraz może wlezę na, na rusztowanie. Hop. Tutaj na nadprożu zachował się jakiś ten, jaki, jakiś opis, jakieś literki. I to jest oryginalny element odkopany podczas y, odkrywek archeologicznych, ponieważ to wszystko było nieuporządkowane. Całość była przysypana wieloma metrami gruzu. Po prostu to była wielka sterta gruzu i ziemi. A teraz pomału, pomału zaczyna to nabierać wyglądu.
Zaraz, żeby nie przynudzać, zejdę tam troszeczkę niżej i ym, dodam następną część filmu. No i tutaj Wam pokazuję teraz ten zamek z innej perspektywy. Yy, z perspektywy baszty. No, drona niestety się nie dorobiłem. Tak wygląda ten, ta budowana część, która ma być basztą. Znaczy tym karczmą, przepraszam. Natomiast <laughs> tak wygląda ta baszta. No, nie, nie za ciekawie. Tu się wdrapałem po tych śliskich deskach. No i jeszcze będę musiał zejść, ale pokażę Wam kondygnację niżej, jak to wygląda na samym końcu kaplicy i jeszcze takie malutkie lochy, można, no piwnice w zasadzie. Także do następnego. No i tak <laughs> nieszczególnie wygląda to środkowe pomieszczenie tej baszty. Uwagę przykuwa jedynie ten hak, na którym prawdopodobnie kiedyś wieszano jakieś oświetlenie. Jeszcze tam na dole Wam pokażę, jakie są tutaj kinkiety oświetleniowe na dziedzińcu. Oczywiście oświetleniowe bezprzewodowe. Także tu jeszcze można co nieco wyjrzeć przez te, przez te okienko. Tak to się prezentuje z tego okienka. I, i to wszystko na razie. Teraz Wam pokażę jeszcze tutaj, jak wyglądają kinkiety, kinkiety oświetleniowe bezprzewodowe. Tam przy bramie wejściowej jest jeden. Na narożniku jest następny. I tutaj jest kolejny. Co tam było źródłem światła? Jakieś pochodnie, świece. No ale już pokazuję Wam taką maciupeńką kapliczkę tutaj na samym dole. Jest taka ym, pojemnik na wodę święconą. Tutaj taki coś niby ołtarz. Wisi skromny krzyżyk. No i tutaj jest coś zachowane z napisem dwadzieścia dziewięć, widać cyferkę wyraźnie. No i teraz przechodzę do tej obiecanej części podziemnej. Jeszcze może to zostawmy na sam koniec. Jeszcze tak szybciutko pokażę te mury, te ruiny tutaj. Tutaj została jakaś ym, dach y, jakiejś po prostu wieży w takim tragicznym stanie.
Ta część widać, że jest odtwarzana z cegieł. Cegły nie są nowe, tylko widzę, że pozyskane z jakiejś rozbiórki. No i tu już wchodzę do tego, do tej części podziemnej. I tu już jest wszystko wymurowane, zobaczcie. Wszystko jest wymurowane z kamienia. Jako że trwa budowa, no to musi być też składzik na różnego rodzaju deski, szablony, taczki i tak dalej. Tu mamy jeszcze jedno wejście. Tutaj zostało odnowione takie, takie pomieszczonko, nie wiem co to, co to było, jakie miało przeznaczenie. Te pomieszczenie jest dość dobrze zachowane. Widać, że nawet tynk jest tutaj oryginalny. No i już nieco głębiej. Tutaj zobaczcie, tu jest krypta. Zejdźmy na sam dół, zobaczyć, co tam się kryje. Czyżby zejście do piekieł? <laughs> O, jak ślisko. Tam chyba, chyba dalej jest ten. Tylko tu się boję ześliznąć. Hop. A, myślałem, że tam jakiś korytarzyk prowadzi, ale to najwyraźniej jest tylko studnia. Zbiornik na wodę. No dobra, już wyłażę stąd, żeby się nie, nie pośliznąć, to jak najdalej od tego otworu. Oczywiście wszystkie zdjęcia, yy, informacje wyszperane w necie na temat tego, yy, tego zamku, no i Wikipedię dostaniecie bezpośrednio w opisie do filmu jako link do mapy. Wszystko będzie się znajdować na OpenStreetMap. No i zobaczcie tutaj ciekawostka. Drabina do rusztowania warszawskiego. Pierwszy raz widzę <laughs> Pierwszy raz widzę drabinę, drabiny do rusztowań warszawskich. Zawsze się wchodziło tędy o, po zewnętrznej, nigdy taką drabinką. No ale nowe czasy, no to i bezpieczeństwo musi być.
No i to chyba wszystko na temat tego, na temat tego zamku. A no może jeszcze tylko dodam, bo zapomniałem powiedzieć, że wstęp jest biletowany. Tam u pani na wejściu się kupuje bilecik. Nie są to jakieś duże pieniądze, ale też nie wszyscy będą chcieli zapłacić, no bo to nie każdemu się takie ruiny podobają. No i pokażę wam, jak taki bilet wygląda. Tutaj tak wygląda ten bilet. No i tutaj jest opisane wszystko. Zamek, dziedziniec, karczma, kaplica, pałac siedemnastego wieku, dziedziniec górny, taras. Tak to jest właśnie ponazywane. A ja nawet nie posługiwałem się w swoim filmie tą termino-, terminologią. Także zapraszam jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie do opisu.